Muffin to dla ciebie.
Nazywam się Boxster Drąg. Jestem dekarzem. Ostatnio wrócił mój syn, Bury się nazywa. Daję mu wiązkę kiełbasy dziennie i wtedy szczeka coś pod nosem.
Biorę twoją starą tutaj, dziwka patrzy już na fiuta, pyta się, czy będzie fucha, a mi non stop stoi grucha. Walę jej na ucho luja, moja kula daje fula, Baśka śpiewa alleluja i na moim flecie hula. Więc biorę ją twardo, łapię za gardło, a po robocie zamawiam jadło. Daję jej sianko, bo mam go w kurwę, chwilę myślałem, że już chuja urwę. Wsiadam se furkę, odpalam giba, piłuję dwieście i wracam na kriba. Swędzą mnie jajca, więc je obmywam, zakładam pościel i lecę kimać. Wow.
Hacmi pops, hac, hacmi, hacmi klops, hac, hac. Moje stopy mokre tak jak chili sos. Kutasiewicz Marek ma duży bok. Świnia nic nie zjadła, pali się ląd. Bury i kałach. Świnia w strachu. Spierdala na rowerze, nie wiem na chuj. Ta kurwa gruba ma pusto w baku.
Ej. Chuj gruby jebany.
Dlatego truję starego, żeby mieć coś w banku.
Sobek!
Kurwa, kiełbasa taka chujowa, że brzuch mnie boli tydzień. Może sobie przedłużę, ten kurwa jebany świniak, oj, ogon śliski, kurwa. Biorę ci babcię.
Zakładam kapcie.
Leżę na jachcie.
Rucham ci starą.
Ty kurwa palancie.
Sraję ci w aucie.
Świnia na kaucję.
Dalej ci mało.
Jestem jak w transie.
Smaruj mi laskę.
Kutas już pachnie.
Wcinaj go śmiało.
Na cipę mam parcie.
Za jaja mnie szarpie.
Zróbmy to w knajpie.
Nie będzie bolało.
I właśnie tak to wygląda, Sobek. Nie odpierdalaj teraz.
Klękaj przed panem. Przed hacolem.
O G Likeon.
Popieprzony Jayson. Damianek, czekam na ciebie.
Pozdro.